Na wstępie chciałam powiedzieć, że film zostanie wrzucony dzień po moich urodzinach, czyli 26 sierpnia. Hej wszystkim, z tej strony oczywiście Lubie_horsy. A dzisiaj będzie taki vlog z moich urodzin. Jestem jak na razie rozczochrana, bo dopiero wstałam. I jestem też w piżamie, więc muszę się ubrać. Ubiorę się na razie w takie zwykłe ubrania, potem ubiorę ubrania urodzinowe. Chciałam powiedzieć, że ogólnie dzisiaj nie wiem, na jakim koniu będę jeździć. Zależy, jakiego pani dała na pastwisko. Wiem, że pastwisko jest tylko dla rodziny mojego jednego konia Willow. No ale też czasami tam daję takie różne konie. Na pewno na Willow dzisiaj nie będę jeździć, bo Willow jest w ciąży. Jakby ktoś nie wiedział, zapraszam na poprzedni odcinek z realnego SSO. No, a ja się właśnie już tutaj ubieram. Dzisiaj myślę, że sobie ubiorę na razie takie, o, taki strój, a potem sobie właśnie ubiorę inny, urodzinowy. Więc pierwsze musiałam nakarmić w ogóle moje kotki, bo no nie karmiłam ich. No znaczy nie, że mówię, że nie mówię, że nie karmiłam ich od bardzo dawna, tylko po prostu no nie nakarmiłam ich jeszcze dzisiaj. Więc no pierwsze sobie muszę pogłaskać w ogóle go, te dwa kotki, żeby wiedziały, że już im jedzonko nakładam, a potem już tutaj im wsypię właśnie jedzenie. No, następnie poszłam nakarmić mojego pieska. Też go musiałam pogłaskać. Piesek został już pogłaskany. Teraz poszłam w ogóle podlać moje, że tak powiem, o, znaczy ogólnie no rośliny poszłam podlać. Zaczęłam właśnie od kapusty, jak widzicie. No. Potem to jest chyba czosnek. I no i no. Także właśnie tak. I no i zaczęłam potem następne podlewać. Potem jeszcze pójdziemy właśnie sobie do stajni. Zebrałam jeszcze kilka jabłek, tyle mi się udało. No i nakarmiłam też ptaszki. Czasami tutaj przylatują.
No i poszłam potem, te kwiatki już zostały podlane. No i takie resztę, tylko jeszcze takie właśnie w ogródku. Pierwsze jeszcze teraz dałam marchewki. Następnie właśnie, no to chyba kukurydza jest. Więc kukurydzę musiałam na stojąco. Nie kucałam. No. Także teraz nie miałam zbytnio dużo czasu, więc teraz szybko szłam zobaczyć, jakiego konia mi pani przygotowała. Wiem, że to pastwisko, jak już mówiłam, jest tylko dla rodziny mojego jednego konia Willow. Ale no. Ale właśnie teraz szukałam, nie miałam zbytnio dużo czasu, bo jeszcze musiałam wszystko przygotować. Tutaj jest rodzina Willow, mama, tata, siostra, brat. Tam jeszcze była kuzynka, tutaj stała. W stajni jeszcze zobaczę, czy pani nie zostawiała konia. O, tu jest tak w zasadzie koń. Więc no, skoro już tutaj był, bo to jest takie dosyć fajne miejsce, to no, chciałam mu założyć no właśnie rzeczy, no wiecie, generalnie, no. No więc zakładałam. Także tutaj macie taki uryweczek. No, a jak już założyłam, to następnie na niego, ale nie na niego wsiadłam, tylko musiałam go troszeczkę poprowadzić, bo jeszcze chciałam zobaczyć w stajni, czy nie ma żadnych koniów, czy pani nie zostawiła, czy wszystkie pani zostawiła w takiej zamkniętej stajni, a nie otwartej, bo tutaj jest właśnie ta zamknięta. Boję się tylko o Willow, bo impreza będzie na polu, nie będzie jej w stajni. No także wiecie, generalnie. Willow musiała się spuścić. Aha, no to tak ten. No niezbyt fajne to było. Willow, no daj mi spokój, żeż nie możesz ze mną normalnie przejść. Dobra. Willow czasami się nie słucha. Jezu, co ja gadam, jaka Willow. To jest Aqua Angel. <laughs> Najwięcej właśnie najwięcej jeżdżę teraz na Willow. Jechałam, bo ona jest teraz w ciąży. Więc teraz pani mi została byle jakiego konia. No i właśnie tak jeżdżę. Dzisiaj akurat jest to Aqua Angel. Właśnie mi się pomyliło. O, mój drugi piesek biegnie. Pewnie biegnie sobie po jedzonko.
No bo mój drugi piesek lubi wędrować. Sprawdzam tylko tutaj. Nie, to jest babcia, dziadek i ciocia. Ciocia Willow, no. Czyli no, będę potem jeszcze musiała posprzątać stajnię tutaj tą otwartą na urodziny właśnie. A na razie poszłam tutaj z Willow gdzieś sobie na taki teren, gdzie jeździ mało osób. Na razie dzisiaj był czwartek, 25 sierpnia, czyli moje urodziny. Więc no nie miałam, nie robiłam, o tym właśnie mówiłam, nie robiłam żadnych zawodów w ogóle, znaczy zawodów, no nie, Jezu, nie pracowałam dzisiaj, bo były moje urodziny. Z racji tego nawet, że jest, że była, no, że był nawet weekend, znaczy weekend, no wiecie, dzień taki niewolny, w którym się pracuje, to ja niestety nie mogłam pracować już na razie w stajni. Dobra, tutaj z tej ławki stanęłam na nią i wsiadłam właśnie na Aqua Angel. No i biegnęliśmy sobie do stajni. To jest chyba cwał, tak? Także no. Potem jeszcze musiałam, ja zawsze mam tak, że po prostu zapominam to zrobić. Potem zrobię to samo z Willow. Będzie zaraz druga część. Ogólnie pierwsza muszę w ogóle to ściągnąć. Tak, muszę to ściągnąć, no bo no ja jak zwykle taka gapa, musiałam zapomnieć, że to się tak nie robi, że wiecie, że generalnie no bo muszę jeszcze go wyszczotkować i w ogóle i ogarnąć. Więc szczotkowałam Willow. Potem jeszcze pójdę umyć Willow do stajni. No. Także mam nadzieję, że będzie grzeczna i się będzie mnie słuchać. Napoiłam ją też. Oraz musiałam jej dać sianko. Jest już nakarmiona i napojona, więc tylko wystarczyło jej dać to i szłam z nią po prostu do stajni, bo nie chciałam założyć siodła, bo do stajni właśnie szłam ją umyć. Z Willow również to samo zrobię, bo Willow jest najważniejsza, a resztę koni pani powinna sobie załatwić. Okej, także weszliśmy już do stajni. Widzimy się, jak już będziemy w stajni. Okej, my już jesteśmy w stajni. Willow się nie chce słuchać. Idziemy właśnie, o, widzę, że znaczy Jezu, Aqua Angel się nie chce słuchać. Willow tutaj, jak widzicie, jest, bo no wiecie, generalnie Willow musi mieć dużo przestrzeni, żeby się poruszać z tym brzuchem. Zaraz ja się również umyję.
Dobra, Aqua Angel. Pierwsze ciebie tutaj umyjemy. Obydwie strony.